Skoki narciarskie to jest wyjątkowo nieprzewidywalny sport. Tak naprawdę nieraz ciężko przewidzieć tutaj pewne wydarzenia dziejące się z tygodnia na tydzień, a przed sezonem jakieś takie pierwsze poważne wnioski w kontekście zimy wyciągać można raczej dopiero w październiku. Dlatego dzisiaj, 7 lipca, zapraszam Was na klasyfikację 13 zawodników, którzy w przyszłym sezonie moim zdaniem mogą zaskoczyć. Ale zważając na to, co powiedziałem przed chwilą, podejdźcie do tego raczej z pewnym dystansem. Możecie też napisać w komentarzach wasze typy i w trakcie zimy zobaczymy sobie, czy udało się komuś tutaj jakoś idealnie trafić. Dodam też, że kolejność będzie całkowicie przypadkowa i w moim rankingu pominę Filipa Raimunda oraz Benjamina Estvolda, o których nagrywałem już shorty. Sakutaro Kobayashi. Sprawa u Japończyków wygląda tak, że mają oczywiście wybitnego Ryoyu Kobayashiego, świetnie zapowiadającego się Nikaido, jeszcze jakoś tam w miarę przyzwoicie skacze Junshiro Kobayashi, no ale dalej jest straszna bieda. Ogromne problemy ma Nakamura, który no oprócz fatalnej formy, jak już się przynajmniej częściowo odrodził, to później złapał kontuzję w trakcie zeszłego sezonu. Kontuzję ma także i tak słabiutki już od dawna Yuken Iwasa. Trzeba wybierać pomiędzy Takeuchim, Keiichim Sato czy Noriakim Kasai. No i na tej luce skorzystać może Sakutaro. Sakutaro, który w 2024 roku pojawił się podczas Pucharu Świata w Sapporo. To jest w ogóle były kombinator norweski. On dopiero niedawno przerzucił się na skoki. No tam na Okurayamie miał bardzo dobre skoki treningowe. To chyba były dwie próby. W jednej z serii był bodajże trzeci czy piąty, tutaj gdzieś widzicie, jak to dokładnie wyglądało. Co prawda w samych konkursach nie wyglądało to już tak dobrze. Tam być może głowa nie wytrzymała. No też wiadomo, że po takich pojedynczych przebłyskach może nie ma co wyciągać jakichś bardzo poważnych wniosków. Natomiast później nieźle radził sobie też w Pucharze Kontynentalnym, gdzie w Zakopanem udało mu się wskoczyć do czołowej dziesiątki. No i tak jak ja nie uważam, że będzie to w przyszłym sezonie skoczek ścisłej czołówki, no to na pewno jest to dość poważny kandydat do tego, by wygryźć ze składu właśnie Noriakiego czy Keiichi, Taku Takeuchiego, no i być takim być może całkiem solidnym uzupełnieniem kadry japońskiej. Dodam, że to jest 24-latek i nie jest w żaden sposób spokrewniony z Ryoyu i Junshiro. Maxim Bartoli. Bartolia prawdopodobnie już znacie, młody, bardzo perspektywiczny Słoweniec, który też może skorzystać z tego, że w kadrze słoweńskiej po odejściu Petra Prevca zwolniło się przecież jedno miejsce. Bartoli ma za sobą najlepszy sezon w karierze, co może nie do końca widać po wynikach, to znaczy widać, że najlepszy, ale no zwłaszcza w tej pierwszej części sezonu, takie mam wrażenie, te jego lokaty w Pucharze Kontynentalnym nie do końca oddają faktyczną formę, ze względu na to, że on nieraz oddawał bardzo dobre skoki, ale dostawał niskie noty. Na tych notach tracił dużo punktów, no i ostatecznie Nie był tak wysoko, jak mógłby się plasować. W Pucharze Świata zaliczył występy w Lake Placid i Lahti, gdzie nie punktował, a także na rodzimej Letalnicy, gdzie był już 21. Słoweńcy mają pewien problem z wdrażaniem nowych zawodników na poziom Pucharu Świata. Kariera chociażby Jana Bombka czy Żaka Mogela nie toczy się tak, jakby panowie sobie tego zapewne życzyli. Pamiętacie też może chociażby Tilena Bartola, jeszcze wcześniej Nejca Desmana. Dużo tych przykładów jest, natomiast nie ma może co się tym za bardzo sugerować. Bartoli póki co czyni dość płynny progres i myślę, że takie nawet 100 punktów do klasyfikacji będzie w jego zasięgu. Ren Nikaido i tutaj nie będę się nawet za bardzo rozgadywał. Chyba jeden z absolutnie najbardziej oczywistych przykładów, czyli zawodnik, który no, po tym jak zawiódł oczekiwania kibiców w sezonie 2022-2023 po świetnym lecie, no to tak tutaj to skakał bardzo równo i bardzo solidnie. Do tego jest to jeden z zawodników skaczących najładniej, jeśli chodzi o sylwetkę w locie. No tutaj tak naprawdę analogie do Kazuyoshiego Funakiego narzucają się same. Jeśli wszystko potoczy się odpowiednio, no to myślę, że za rok pierwsze podium jak najbardziej realny scenariusz. Niko Kytosaho. Niko sprawił, że ci biedni, najbardziej wytrwali fińscy kibice po ogromnych przejściach wreszcie dostali pewien powód do uśmiechu i takiego optymistycznego myślenia, bo Kytosaho, który już od dawna nosi łatkę takiego najbardziej utalentowanego zawodnika w fińskiej kadrze, tak naprawdę w pół sezonu wyskakał prawie 200 punktów do klasyfikacji, zaliczając po drodze genialne, sensacyjne Mistrzostwa Świata w lotach, 7. miejsce w Oslo czy 9. w Willingen. Fin zdecydowanie się przełamał. To już wcześniej był zawodnik, który miał pewne możliwości, jemu się zdarzały naprawdę niezłe skoki, no ale kompletnie nie potrafił przełożyć tego na dłuższą metę. Z dużą łatwością wpadał w dołki i wydaje się, że on po prostu teraz dojrzał do tego, by być zawodnikiem czołówki. Natomiast jedna niezwykle ważna kwestia, a mianowicie do następnego sezonu Kytosaho będzie przygotowywał się indywidualnie ze swoim wujkiem, po którego właśnie radach ponoć tak się odpalił. No i to jest niezwykle ryzykowne posunięcie, które skończy się moim zdaniem albo kompletną katastrofą, albo super sezonem z ilością co najmniej 300 punktów na koncie. Szczerze mówiąc, nic pomiędzy tutaj nie widzę, ale jak to faktycznie będzie, to zobaczymy. Patrząc na to, co się w fińskich skokach dzieje, no ta decyzja też nie powinna jakoś specjalnie dziwić. A jak już przy Finach jesteśmy, to Kasperi Valto. Po pierwsze uważam, że wyniki, podobnie jak u Bartolia, zwłaszcza w pierwszej połowie sezonu, nie do końca oddawały jego faktyczną formę, ze względu na to, że on nieraz dużo lepiej skakał podczas chociażby treningu, więc tam prawdopodobnie jeszcze psychika do końca nie zagrała, no ale wraz z doświadczeniem to się powinno zmieniać. Do tego Valto, o czym też nieraz wspominałem, bardzo dziwnie wychodzi z progu. On to robi w podobnym stylu jak Sabirżan Muminow, na czym na pewno traci metry, więc no patrząc na to, że nawet wybijając się w takim stylu, on jest w stanie oddawać całkiem niezłe skoki, No to znaczy, że te rezerwy ma prawdopodobnie całkiem duże. Jeśli uda mu się ogarnąć odbicie, no to może nawet wyrośnie na lidera fińskiej kadry, jeśli tutaj Kytosaho się jednak nie odpali. Felix Trunz. Jak tak sobie myślę, to praktycznie każdy ze Szwajcarów, może z pominięciem Amana i Deschwandena, który już chyba dobił do swojego sufitu, może w następnym sezonie zaskoczyć. Z juniorów najbardziej obiecująco zapowiada się chyba Felix Trunz, który poprzedni sezon praktycznie w całości stracił przez kontuzję, no ale jak już wrócił, to i tak był w stanie osiągać całkiem niezłe wyniki, jak na swoje obecne możliwości w Pucharze Kontynentalnym. Wystąpił też w Pucharze Świata w Lahti, choć oczywiście bez żadnych sukcesów. Jest to zawodnik całkiem fajnie poukładany technicznie. Ja wspomnę, że to jest rocznik 2006, więc mówimy tu o naprawdę bardzo młodym chłopaku. No i może w 2025 roku uda mu się kilka czy też kilkanaście punktów do klasyfikacji uzbierać. Chociaż konkurencja w szwajcarskiej kadrze o to czwarte miejsce, no podejrzewam, że czwarte, będzie całkiem okazała, no bo jest Ammann, jest oczywiście Peyer, Imhof, ale także Waser, Hauswirth, który też ostatnio znacznie się poprawił i który zajmuje kolejne miejsce w tym rankingu. Szczerze mówiąc, jeszcze parę miesięcy temu Sandro Hauswirth, z całą sympatią do tego chłopaka, byłby chyba ostatnim zawodnikiem, po którym spodziewałbym się czegokolwiek pozytywnego. No to jest zawodnik, który zaliczył już trochę występów w Pucharze Świata. Kiedyś zapowiadany był jako duży talent, taki chyba największy szwajcarski talent. Aktualnie ma 23 lata, a dopiero niedawno przerwał taką swoją niechlubną serię 2 lat bez punktów w Pucharze Kontynentalnym, więc ta jego forma naprawdę była bardzo słaba. No ale w trakcie zimy 2023-2024 ewidentnie się odbudował, zaliczył niezłe Mistrzostwa Świata w lotach na Kulm. To znaczy, co prawda nie udało mu się wbić do 30 indywidualnie, ale był całkiem blisko, bodajże 32. Fajne loty oddał też w drużynie w pierwszej serii, przekroczył nawet granicę 200 metrów. To generalnie jest taki dość lotny zawodnik. On ma w ogóle kosmiczny, jak na zawodnika tej klasy, rekord życiowy, 237 metrów, więc lepszy chociażby od Dawida Kubackiego. I skoro wreszcie coś u niego ruszyło, no to może nastąpi jakaś kontynuacja tego progresu i powalczy o miejsce w składzie właśnie z wcześniej wymienianymi Ammannem, Waserem, Imhofem czy Trunzem. Pogadaliśmy trochę o młodych, to porozmawiajmy o Robercie Johanssonie. Johanssonie, który wrócił do kadry A i który ewidentnie odżył, no bo naprawdę poprzedni sezon zaczął się dla niego fatalnie, to znaczy w ogóle jeszcze wcześniej przecież kontuzja pleców, degradacja do kadry B, później niezłe lato, wydawało się, że coś ruszyło, no ale pierwsza połowa sezonu 23-24 fatalna, kompletnie nie radził sobie nawet w Pucharze Kontynentalnym, też tragiczny występ z krajówki w Lillehammer, no i wydawało się, że Johansson spadł tak naprawdę na takie sportowe dno, ale bardzo szybko się z niego odbił. I odbił się nie tylko na tyle, żeby ponownie wskoczyć do kadry i dostać kilka szans w Pucharze Świata, ale nawet na tyle, żeby zająć chociażby 2 piąte miejsca, co jest takim sygnałem, że fizycznie ten skoczek dalej ma duży potencjał, także nie można o nim zapominać i dużo zależy od tego, na ile pozwoli zdrowie. Jeśli zdrowie pozwoli, to tak jak już pisałem na Twitterze, przy okazji zapraszam, jeśli ktoś tam lubi sobie o skokach poczytać. Moim zdaniem Johansson ma potencjał, żeby sobie jeszcze o takie top 15 generalki powalczyć. Dobra, ale tego skoczka to się nie spodziewaliście na tej liście, chyba że bardzo uważnie oglądacie moje filmy i pamiętacie jakieś tam moje wypowiedzi sprzed miesiąca czy dwóch. Natomiast Polakiem, którego wybrałem do tego filmu, jest Andrzej Stękała. Andrzej, który tak jak też już nieraz mówiłem, no wydawało się, że podczas tych treningów Klingenthal odżył, później miał jeszcze przyzwoity puchar kontynentalny w Ruce, chociaż tam chyba głównie na treningach dobrze mu szło, no ale potem forma całkowicie uleciała. Tak jak mówię, no, czy to kwestia tej dziwnej współpracy z Dawidem Jiroutkiem, to już możemy się tylko domyślać. Natomiast to pokazało, bo oczywiście nie ma co się zachwycać jakimiś pojedynczymi treningami, no bądźmy poważni, ale takie sytuacje to jest zawsze taki sygnał, że to dobre skakanie jest w jego zasięgu, no nie? Że nie jest od tego aż tak daleko, jak mogłoby się wydawać. No i mam wrażenie, że mimo tej degradacji do grupy bazowej Andrzej jest dość poważnym kandydatem, żeby uzupełnić ten skład na Puchar Świata, chociaż generalnie też akurat jego forma tak z sezonu na sezon potrafi się diametralnie zmienić. Domen Prevc. Mam wrażenie, że powoli, powoli ten stary, dobry Domen wraca. 25-latek w trakcie ostatnich dwóch sezonów opuścił tylko dwa konkursy, z czego jeden ten pamiętny w Rasnowie z tą najgorszą obsadą w historii, no, co jak na niego jest pewnym fenomenem, no bo pamiętacie pewnie doskonale ten jego klasyczny schemat, czyli albo średnie, albo fatalne wejście w sezon, no i później dopiero atakowanie czołówki na mamutach. Natomiast Domen ewidentnie stopniowo staje się skoczkiem coraz bardziej uniwersalnym. Już w styczniu 2024 roku wygrał sobie w Sapporo, no i powoli przestajemy go postrzegać jako skoczka, który jest tylko wybitnym lotnikiem, ale i zawodnika, który potrafi być bardzo groźny na co dzień. No i ciekawy jestem, czy ten sezon 2024-25 będzie już jakimś takim nawiązaniem do tego 16-17, kiedy Domen do turnieju czterech skoczni wygrywał wszystkie konkursy. No dobra, może aż tak to nie, ale no wiecie, na przykład czołowa dziesiątka klasyfikacji generalnej, czy jednak tendencja się odwróci. Adrian Tittel. Kim w ogóle jest Adrian Tittel? Adrian Tittel to niemiecki junior, zresztą indywidualny srebrny medalista ostatnich mistrzostw świata juniorów. Tittel jest typowym niemieckim juniorem, czyli dysponuje dużą mocą na progu, ale mocno odstaje technicznie. No ale mimo tego, mówiąc potocznie, niezwykle drewnianego lotu, Tittel był w stanie, no po pierwsze zgarnąć ten wspomniany medal, ale i bardzo przyzwoicie prezentować się w Pucharze Kontynentalnym. Także z całą pewnością ciężko będzie przebić się przez tę ścianę zawodników aspirujących do startowania w Pucharze Świata. Mam tu oczywiście na myśli zawodników niemieckich, no bo jest Schmidt, Hoffmann, Roth, teraz jeszcze wraca Lisso. Wydaje się, że wrócił już do niezłego skakania Eisenbichler. Oczywiście zobaczymy, co będzie w następnym sezonie, bo to będzie całkowicie nowe rozdanie. No, mocną pozycję wyrobili sobie ci, którzy też wcześniej musieli walczyć o to miejsce w kadrze, czyli Laje i Paszkę. Nie jest to ściana nie do przebicia, no ale gdyby Tittel jednak nie zdołał przebić się na wyższy poziom niż powiedzmy taka druga połowa pierwszej dziesiątki Pucharu Kontynentalnego, no to być mu ciężko, no ale w sumie nawet jakieś tam punkty w krajówce byłyby bardzo miłą niespodzianką. Yukiya Sato, pamiętacie o nim jeszcze w ogóle? Mówiłem o tej kadrowej biedzie Japończyków i Yukiya też jak najbardziej jest zawodnikiem, który może z tego skorzystać, bo co ciekawe, on nie jest teraz, przynajmniej nie był zimą, przynajmniej w drugiej połowie zimy, aż tak słaby, jak mogłoby się wydawać. On przegrał wyjazd do Europy na puchary kontynentalne oraz miejsce w krajówce w Sapporo przez dyskwalifikację. Dyskwalifikację w drugoligowym konkursie na Okurayamie, gdzie nie skakał wcale tak źle, no on tam prezentował całkiem zbliżony poziom do Keiichiego Sato czy Noriakiego Kasai. W pierwszym konkursie byłby w okolicach 21 miejsca, miał tam słaby pierwszy skok i dużo, dużo lepszy drugi, ten anulowany. Natomiast drugi konkurs zakończył właśnie w połowie drugiej dziesiątki, tuż obok wcześniej wspomnianych zawodników. Także wydaje mi się, że po tym skróceniu nart, dlatego że to jest prawdopodobnie główna przyczyna tego zjazdu Yuki Sato, no nie wróci już na poziom, który prezentował kilka lat temu, ale jednocześnie no to dalej jest zawodnik, który moim zdaniem, no zwłaszcza na jakichś lotach, mógłby mieć jeszcze punkty w zasięgu. Na koniec wybór trochę inny niż pozostałe, bo Jan Hörl. Jan Hörl, czyli czwarty zawodnik klasyfikacji generalnej zeszłego sezonu, więc można by spytać, co on tu robi. No ja uważam, że Hörl dopiero się rozkręca. To znaczy akurat w tym zeszłym sezonie też zwróciłbym uwagę na to, że tam naprawdę niewiele było trzeba, żeby zająć miejsce w czołowej dziesiątce generalki. On ma bardzo wysoki poziom maksymalny, to znaczy no chociażby potrafił podczas turnieju czterech skoczni, pamiętam, seryjnie wygrywać serie próbne, no nie? Miał tam 3 wygrane z rzędu i tam na Twitterze była gadka, czy zgarnie szlema serii próbnych, no ostatecznie tego nie zrobił. No tak czy inaczej to jest tylko przykład pokazujący, że Hörla stać na naprawdę świetne skoki. Miewał weekendy, kiedy tak dość nagle, niespodziewanie wpadał w dołki, chociażby już sama końcówka sezonu dość nieudana w jego przypadku, dlatego nie był to jeszcze taki pewniak, ale jak trafi na swój skok, no to tak naprawdę mało kto może z nim konkurować. I powiem szczerze, to taka może odważna teza, zobaczymy, czy się jakoś obroni. Moim zdaniem, jeśli Ryoyu Kobayashi się nie zepnie, to dla mnie Jan Hörl jest głównym faworytem do zgarnięcia kryształowej kuli w następnym sezonie. No jeszcze Lanišek ten maksymalny poziom ma bardzo wysoki, aczkolwiek no wydaje mi się, że Hörl może być naprawdę mocny. No i to na tyle, doszliśmy sobie do końca. Piszcie wasze propozycje w komentarzach, jestem bardzo ciekawy, tak jak mówię, zimą sobie wrócimy do tej sekcji, wrócimy sobie do tego filmu. Mam nadzieję, że nie skompromituję się za bardzo. Dzięki za uwagę.